Cześć, z tej strony Moriturus. Witam Was niekoniecznie w kolejnym odcinku serii Rise of Tomb Raider. Miał to być odcinek 10, ale podczas przetwarzania pliku uległ uszkodzeniu, a ja skasowałem plik pierwotny i niestety nie mogę go już odzyskać. Dopiero po fakcie się zorientowałem, że coś jest z plikiem nie tak. To był plik zadania poboczne. Kilka zadań takich pobocznych dla ruchu oporu wykonywałem, czyli polowanie na wronę. Po prostu trzeba było ptaka upolować. Pozbyć się wilków z jaskini, do której jeden z członków ruchu oporu chciał się przenieść ze swoim sztabem. I później dostaliśmy od niego zadanie, aby wrócić do więzienia, z którego wcześniej uciekaliśmy, żeby tam zdobyć kilka notatek. W międzyczasie gdzieś tam napotkałem właśnie na żołnierzy Trójcy, którzy już zostali wyeliminowani. Także jeszcze raz przepraszam Was za to. Postaram się sprawdzać pliki, zanim je po prostu skasuję, tak, żebym mógł ewentualnie wysłać na serwer jeszcze raz. Także to miał być odcinek numer 10, on miał być dosyć krótki, dwudziestokilkuminutowy. Wyszło jak wyszło, pierwszy raz mi się to zdarzyło, mam nadzieję, że po raz ostatni i że kolejne filmy będą szły po prostu tak jak powinny. Także dzięki, trzymajcie się, cześć.